Halo, halo, przepraszam, ale urwało nam y, dokończenie. To już tak naprawdę było ostatnie, najważniejsza tutaj puenta tego wszystkiego, żeby no, skupiać się na tym, żeby jednak realizować i rozwijać zdolności i talenty wśród dzieci, bo one są takim motywatorem do tego, żeby, żeby dzieci rozwijały się w jego, ich intelekty, intelekty, zdolności i też nauka, tak, żeby im się przychodziła z łatwością i lekkością, to ważnym aspektem jest to, żeby te dzieci jednak ukierunkowywać i otwierać im horyzonty, gdzie, w czym są dobre. I to jest takim motywatorem i zachętą, żeby realizowały sobie w przyszłości też trudniejsze zadania. No i tak samo jak my dorośli, tak, żebyśmy też mi, sami sobie motywowali, mieli tą wiarę w siebie, pracowali nad takim pozytywnym, pozytywnymi aspektami mówienia do siebie dobrze, szanowania siebie, wzmacniania siebie pozytywnie, odkrywania naszych też talentów w tym, czuje, w tym, czym czujemy się dobrze, żebyśmy to z zapałem i chęcią realizowali, co sprawia nam przyjemność, co daje nam taką radość. Dzięki temu będziemy mieli siłę i moc do tego, żeby stawać przed zadaniami, które są dla nas trudne, które wymagają od nas wyzwań, które wymagają od nas większego wkładu, żeby zachować taki balans, tak? Będę kończyć, bo to już tylko chwilkę do, do tamtego już, bo mi się trochę za dużo miejsca, w związku z tym taki problem techniczny troszkę. Także kończąc na dzisiaj, następnym takim rozdziałem, który jest tutaj i rozważaniem, i, i tutaj skupieniem przez psychologów i aspektem kolejnych obszarem badań, to są korzenie empatii. Czym jest, skąd się pochodzi, czy jest potrzebna, czy jest potrzebna, czy ma się, czy każdy ma tą empatię, cóż ona taka jest, co to takiego jest ta empatia. Pozdrawiam, do usłyszenia.